W bezkresie życia, w którym jestem, wszystko jest doskonałe, całkowite i pełne. Zmiana jest naturalnym prawem mojego życia. Witam zmianę. Chcę zmienić swoje myślenie. Chcę zmienić słowa, jakich używam. Łatwością i z radością przechodzę od tego, co stare, do tego, co nowe. Wybaczanie przychodzi mi łatwiej, niż to sobie wyobrażałam. Zmiana moich myśli sprawia, że czuję się dobrze. Wszystko w moim świecie jest dobre. W bezkresie życia, w którym jestem, wszystko jest doskonałe, całkowite i pełne. Moje życie odmieniło się. Każda chwila mojego życia jest nowa, świeża i żywa. Stosuję moje afirmatywne myślenie do stworzenia dokładnie tego, czego pragnę. Oto nowy dzień, oto nowa ja. Myślę inaczej, mówię inaczej. Mój świat jest odbiciem mojego nowego myślenia. To radość i przyjemność móc siać nowe ziarno, ponieważ wiem, że będzie ono moim nowym doświadczeniem. W bezkresie życia, w którym jestem, wszystko jest doskonałe, całkowite i pełne. Ja wspieram siebie, a życie wspiera mnie. Dostrzegam wyraźnie przejawy działania prawa wokół mnie i w każdej dziedzinie mojego życia. Wszystko to, czego się uczę, wzmacniam radosnym nastawieniem.
Mój dzień zaczyna się wdzięcznością i radością. Oczekuję z entuzjazmem nowych zdarzeń, jakie przyniesie dzień, wiedząc, że w moim życiu wszystko jest dobre. Kocham siebie taką, jaką jestem i kocham wszystko, co czynię. Jestem żywym, kochającym, radosnym przejawem życia. Wszystko jest dobre w moim świecie. W bezkresie życia, w którym jestem. Wszystko jest doskonałe, całkowite i pełne. Żyję w zgodzie i w harmonii z każdym, kogo znam. Głęboko w moim wnętrzu jest nieskończone źródło miłości. Pozwalam teraz wypłynąć tej miłości na powierzchnię. Wypełnia ona moje serce, moje ciało, mój umysł, świadomość i całą moją istotę. Promieniuje ze mnie we wszystkich kierunkach i powraca do mnie pomnożona. Im więcej miłości daję, tym więcej mam jej do dania. Jej zasoby są nieograniczone. Życie miłością sprawia, że czuję się dobrze. Kocham siebie i dlatego troszczę się o swoje ciało. Z miłością odżywiam je wartościowym pokarmem i napojami. Pielęgnuję je i ubieram, a ono odpowiada mi tryskającym zdrowiem i energią. Kocham siebie, dlatego zapewniam sobie wygodny dom, który spełnia moje wymagania i w którym przyjemnie jest być. Przepełniam pokoje wibracją miłości, by każdy, kto wchodzi włącznie ze mną, czuł tę miłość i mógł się nią żywić. Kocham siebie, dlatego wykonuję pracę, która sprawia mi radość i pozwala na wykorzystanie moich talentów i zdolności twórczych. Pracuję z ludźmi i dla ludzi, których kocham i którzy mnie kochają, i zarabiam wystarczająco dobrze. Kocham siebie, więc zachowuję się przyjaźnie wobec wszystkich ludzi, ponieważ wiem, iż to, co daję, wraca do mnie zwielokrotnione. Do mojego świata przyciągam tylko kochających ludzi, bo oni są odbiciem mnie samej. Kocham siebie, dlatego wybaczam, całkowicie uwalniam się od przeszłości oraz wszystkich minionych doświadczeń. Jestem wolna.
Kocham siebie, więc żyję całkowicie teraźniejszością, doświadczając każdej chwili jako dobrej. Wiem, że moja przyszłość jest jasna, radosna i bezpieczna, ponieważ jestem ukochanym dzieckiem Wszechświata. Wszechświat zaś z miłością troszczy się o mnie teraz i zawsze. Wszystko jest dobre w moim świecie. W bezkresie życia, w którym jestem, wszystko jest doskonałe, całkowite i pełne. Jestem jednością z potęgą, która mnie stworzyła. Wszystko, co jest potrzebne do odniesienia sukcesu, jest we mnie. Pozwalam teraz, aby świadomość sukcesu ugruntowała się we mnie i zaczęła przejawiać się w moim świecie. Wszystko, ku czemu się skieruję, będzie sukcesem. Z każdego doświadczenia wyciągam naukę. Kroczę od sukcesu do sukcesu, od zaszczytu do zaszczytu. Moja ścieżka to szereg stopni prowadzących do coraz większych sukcesów. Wszystko jest dobre w moim świecie. W bezkresie życia, w którym jestem, wszystko jest doskonałe, całkowite i pełne. Jestem jednością z potęgą, która mnie stworzyła. Jestem całkowicie otwarta na przyjęcie obfitego strumienia pomyślności, który ofiarowuje mi Wszechświat. Wszystkie moje potrzeby i życzenia są spełnione, nim zdążę je wyrazić. Prowadzi mnie i chroni boska opatrzność. Dokonuję wyboru tego, co jest dla mnie korzystne. Raduję się sukcesem innych, wiedząc, że dostatek jest udziałem wszystkich. Stale rozbudowuję swoje świadome przekonanie o obfitości, co korzystnie wpływa na moje dochody. Moje dobro przychodzi zewsząd i od wszystkich. Wszystko jest dobre w moim świecie. W bezkresie życia, w którym jestem, wszystko jest doskonałe, całkowite i pełne. Uznaję swoje ciało za dobrego przyjaciela. Każda komórka mojego ciała wyposażona jest w boską inteligencję. Słucham tego, co mi ona mówi i wiem, że jej rada jest dla mnie ważna. Zawsze jestem bezpieczna, chroniona. Wybieram zdrowie. Wszystko jest dobre w moim świecie.